No, pojechałem. No dobra. Trzecie spotkanie z cyklu Witamy w siedzibie Shoei Polska. Porozmawiajmy sobie o rzeczach trudnych tym razem, czyli o glebach. Co się dzieje z kaskiem w sytuacji, kiedy uderzamy nim o coś, co jest od niego twardsze, albo tak naprawdę statystycznie e, guma nie dotyka już asfaltu, a ta błyszcząca część tak. Jeżeli uszkodzimy spoiler, to jest to element zamienny. Wymieniamy go na nowy. Jeśli uszkodzimy szybę, analogicznie. Jeśli natomiast skorupa zmieni kolor, odpadnie z niej lakier, wydarzą się rzeczy, które mają wpływ bezpośrednio już na albo bezpieczeństwo, albo macie takie wątpliwości, że może wpłynąć na bezpieczeństwo, to radzę udać się do dealera Shoeia albo do samego Shoeia tutaj na Szucha osiem w Warszawie, gdzie ludzie fachowym okiem zerkną, bo tak naprawdę może się tak zdarzyć, że kask po uderzeniu z zewnątrz będzie nosił minimalne ślady uderzenia, minimalne, odpryśnie lakier, albo nawet to się nie stanie. Natomiast wewnątrz ten E P S, ta wyściółka, której zadaniem jest właśnie wychwycenie energii, będzie zniszczona i nie spełni już swojej funkcji drugi raz. Taki kask drugi raz uderzony, no niestety może się okazać, że nie pomoże Wam w ogóle. Nie spełni swojej funkcji wcale. Także kupując na przykład używany kask, może się okazać, nie daj Boże, że traficie na kask, który był tylko raz używany, tak? I nie będzie miał śladów zniszczenia, a ktoś zwróci Wam uwagę, że tak, ale fiknąłem raz albo coś. No to to jest zakup podwyższonego ryzyka i bardzo bym odradzał takie praktyki. Kask to kask, kask układa się do kształtu głowy i on ma się ułożyć do waszej głowy, a nie do cudzej. Zdarza się też niestety, że kaski powypadkowe wracają na rynek i przychodzą do mnie klienci i mówią: o panie Krzysiu, ja bym chciał środek, bo tam był taki tam... Także nie, po prostu nie, to jest cena bezpieczeństwa i to się robi dobrze albo wcale. A jeśli chodzi o same uszkodzenia, to jeżeli, tak jak wspomniałem, yy, będą to powierzchowne ślady na przykład na szybie, na spoilerze, na elementach wymiennych, to nie ma najmniejszego problemu, można go po prostu dokupić. Nawet w, prawdopodobnie, jeżeli malowanie dalej jest kontynuowane, to w malowaniu, które, e, które, które było, tak? Także nie będzie żadnych różnic. Um, no chyba tyle.